Drużyny seniorów i młodzieży z ochotniczych straży pożarnych z terenu gminy Borzęcin walczyły o zwycięstwo w gminnych zawodach sportowo-pożarniczych.
Gminne zawody sportowo-pożarnicze, jak co roku, połączone z drugim piknikiem rodzinnym w miejscowości Przyborów. Piknikiem organizowanym przez klub sportowy wspólnie z jednostką O S P w tej miejscowości. Także z pewnością okazja dla mieszkańców do dobrej zabawy, ale też kibicowania drużynom pożarniczym, zarówno młodzieżowym, żeńskim, męskim, jak również seniorów w rywalizacji.
Będzie imprezy takie dla dzieci później, zabawa taneczna dla wszystkich dorosłych. Cała impreza no, potrwa gdzieś do godziny drugiej w nocy.
Program zakładał różne konkurencje, w których startowało dwanaście drużyn.
To jest rywalizacja gminna i na pewno też podnoszą kwalifikacje tego, że się rywalizuje pomiędzy sobą jednostkami po prostu z gminy i to się liczy prestiż. I na pewno podnoszą też umiejętności, bo nie zawsze się lepiej biega z drużynami niż samemu po prostu.
Mimo upałów podczas zawodów nie brakowało publiczności, która chętnie kibicowała uczestnikom.
Mamy pełną praktycznie trybunę, kibice z terenu całej gminy dopingują swoich druhów z jednostek. To cieszy, że jest takie zainteresowanie, bo dla druhów jest to okazja do sprawdzenia się w ćwiczeniach, w ćwiczeniach sprawnościowych, zarówno w sztafecie, jak i w bojówce, a dla widowni okazja do kibicowania i dobrej zabawy.
Uczestnicy zawodów także byli zadowoleni.
Po pierwsze bardzo gorąco, <laughs> na pewno są duże emocje, bo jednak pierwszy raz mamy e, drużynę, która nam e, współgra z nami. Dokładnie, zawsze byłyśmy same, więc na pewno jest dużo ciężej, ale przez emocje nie odczuwa się ani zmęczenia, ani tego gorąca. <laughs> Więc w pierwszej kolejności jest e, sztafeta, na której mamy siedem zmian, każdy zawodnik ma swoją przeszkodę. Na szczęście my nie mamy ściany, mamy puste pole, także to jest dość duże ułatwienie, a później jest część bojowa, czyli najpierw wspinamy ssawną, później e, są dwie roty oraz zbicie pachołków. No i byle do końca. <laughs>
E, Wystawiliśmy drużynę seniorską, w której oczywiście co roku uczestniczymy. W tamtym roku wygraliśmy pierwsze miejsce i dzisiaj też mam nadzieję, że uda się wygrać jakąś, no przynajmniej pierwsze z trzech miejsc, żeby tylko ostatnie nie było. E, Zawody pożarnicze dla nas, no jest co, no jest zabawą, jest spotkaniem się z kolegami, z przyjaciółmi, tak naprawdę większość osób jest e, znajomymi. E, Jest to dla nas, no czym innym, no zapewnieniem rozrywki dla kibiców. Też przygotowanie także, no też wiadomo, przed, zawo- przed samymi zawodami przygotowujemy się Chłopaki, spotykamy się jak tylko możemy, robimy próby. Wiadomo, wcześniej było całkiem inaczej, startowaliśmy na starych pompach, po piątkach, także no to była zabawa, bo jedna nie odpaliła, druga odpaliła. Tak dzisiaj mamy, tak dzisiaj można zobaczyć, mamy pompy z Brzeska nowe, które zostały zakupione przez gminę Borzęcin i przez dofinansowanie tak samo z Brzeska, ze Związku Strażackiego. Także no dzisiaj całkiem zawody wyglądają całkiem inaczej, ale rywalizacja jest ta sama.
Oprócz rywalizacji nie brakło oczywiście dobrej zabawy, a to dopiero początek wakacji.